Siema, ja, ja jestem Sokik, to jest kolejny odcinek na, na, na naszym kanale xxcraft.sześć m c.pl, który was serdecznie zapraszam. W dzisiejszym odcinku gram sobie na Skygenie, na naszym serwerze xxcraft.sześć m c.pl. Jeśli wam się spodobał ten film, możecie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i co, wbijajcie na serwer, także na naszego Discorda, a ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Dobra, widzowie, ogólnie jest, jesteśmy właśnie na Skygenie już. A co są permisje, by nie było, nie mam żadnych permisji. E, dobra. I ogólnie spróbujemy może kogoś tutaj zabić. Mamy troszkę kluczy, więc może sobie pootwieramy. Jakiś opening zróbmy. Mały opening. Mamy, mamy troszkę tych kluczy, coś. O, jakiś Steve, chodź, chodź, może chodź, może nam dam killa, ho, ho. Chodź, może nam dam, uda nam się go zabić. No nie pójdzie chyba. Ale dobra, chodź, pójdziemy sobie otworzyć klucze. Zacznijmy od zwykłej. Nie mam śmieszne, ale to nam się nie przyda. Więc powyrzucajmy to. Może niech on mu się przyda. No i ma, ma mu się też. Otwórzmy sobie tak za legend. Mm, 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 no, takie, takie fajne itemecki. Mhm. Dobra. Otwórzmy sobie jeszcze dalej, mamy jeszcze do, do tej skrzyni. Już nie mamy. Pyk. No to, to też powyrzucam. Łap, łap, to też mi się przyda. To wywalam tego, mam trochę tego troszkę, mam tego, więc dobra. E, ogólnie jest, jest otworzymy, mamy trochę tego, dobra. No w miarę, w miarę git drop. No dobra. Zróbmy sobie ukośnik repair. Al. Dobra, to wyrzućmy w sumie. A to co to jest kilofik? A, no to to piątka. E, dobra, lecimy sobie na wyspy. Może kogoś uda nam się zabić. Zabić czy coś takiego. Ale nie wiem, bo jest ogólnie tylko admin i jeden gracz. Dobra. Ej, obaj się widzowie zacięliśmy.
Ale on pierwszy dednął. Ej, chyba my sobie tego. E, jakby zabraliśmy, czy nie? Nie wiem. Zobaczmy na topie, który jest ten wytopca. No, no, tak, no trochę mi zabrał punktów. Chodź, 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 chodź. Było ciekawiej. Mm, aha, czekajcie widzowie. Tylko pozwólcie, że ja tylko podlecę tutaj i wylecę, bo nie chcę się spadnę iść. Tylko odcinek jest zły, chodź, chodź. Dawaj, dawaj, dawaj. Oho! Widzowie! I tak jest, dobra, bijemy go. Dobra, pyk, pyk. Dobra, łatwo zabity. Dobra, są zabity. No, ale my sobie spawna możemy pójść, może jesteśmy po tej walki. Kotik. Dobra. No i zabiliśmy go, widzowie. Więc bardzo fajnie. Się dednął. I no troszkę nam punktów było, ale nie mamy. Dalej mamy tyle chyba samo, no tak. E, dobra, leci, lecimy. Ale chcę powiedzieć, chodź, chodź, chodź. To chodź, chodź, chodź. Chodź, no. <laughs> Spadł! Spadł, no spadł sam. Już raz hitłem. No i kill punkt. Dobra. Yy, łatwo. Po, poszło. Dobra, co on planuje tu? Do... Dalej planuje się. Eee, wrzucił mnie. A nie mogę iść pana, bo to było. A tyle go mam. No, dedłem. Mm, dobra. Ale ja nie dostał z tego punktów. No, chodź, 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 lamusku. No, dawaj, chodź, chodź, chodź. No zapraszam. No chodź. Dawaj, dawaj. Kurczę, spadłem. Spawn. No nie, no wrzuci mnie widzowie.
Taki, no taki stilek. O, o, tu jest admin widzowie. Dobra, lecimy. Drugi raz. Ehm, hop, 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 hop. Gdzie on jest? On poszedł na podwójny gena? Hop, hop, hop. Jest. On chyba na spawna. Poszedł. Hop, hop. Tak. Zrobię na spawnie. O, widzę go. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, no. Leć. Zabiłem go. Łatwo. Dobra, szybko, pyk, pyk, pyk. Lecimy tutaj na spawna szybko. Tu pójdziemy sobie. A jeśli ten film wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wbić na xxcraft kropka m c kropka p l, a także na Discorda, ja mój kanał Krystian Krystian Roznet, zasubskrybować go. A ja się będę z wami żegnał. Zostawcie łapkę na końcu oczywiście. No i znowu go zabiliśmy.